Money.pl. Kolejna grupa zawodowa zobaczyła swoje wypłaty. Pracownicy ZUS-u chcą wycofania Polskiego Ładu. Kolejna grupa, która straciła na nowych regulacjach podatkowych wprowadzonych przez Polski Ład, tym razem niższe w porównaniu do grudnia pensje dostali pracownicy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Związkowcy z ZUS-u wystosowali list do Mateusza Morawieckiego i Tadeusza Kościńskiego, w którym postulują wycofania nowych przepisów podatkowych. Czyli przedsiębiorca może płacić 50% więcej ZUS-u, natomiast pracownicy ZUS-u no już mniej zarobić nie mogą. Myślicie, że to jest szczyt absurdu? No to patrzcie na to. Rząd chce dać ulgę posłom, bo stracili przez Polski Ład. Ministerstwo Finansów ma pracować nad specjalną ulgą, która pozwoli odzyskać pieniądze parlamentarzystom. Przypomnijmy, że posłowie i senatorowie dostali w styczniu wynagrodzenia niższe o około 1400 zł na rękę. Wszystko przez Polski Ład. Myślicie, że to nie przejdzie? Otóż już przeszło. Ten zwrot po prostu im się należał. Posłowie z kwotą wolną. Nikt nie może liczyć na interpretację podatkową w ciągu 4 dni, z wyjątkiem Kancelarii Sejmu. Dzięki niej posłowie już dostali po 425 zł zwrotu z PIT za styczeń.
Ale no to jest po prostu dwa systemy podatkowe.
<laughs> Nie jestem fachowcem w tej dziedzinie.
Miało być tak pięknie, wyszło jak zwykle. Jest jeszcze,
No też tak powiedziałem premierowi, kiedy żeśmy rozmawiali na temat Polskiego Ładu. To
że tak, że miało być pięknie, a wyszło jak zwykle, tak?
dokładnie.
I co premier panu odpowiedział?
Powiedział, że dniami i nocami ministerstwo pracuje, żeby te niedoróbki uzupełnić.
I Wunderwaffe to ma być teraz Artur Soboń, tak?
Tak mi się wydaje.
Który nie jest ekonomistą z wykształcenia, jeśli mnie pamięć nie myli, jest historykiem chyba.
Ale podobno dobrym organizatorem.